Około godziny 9 w Kutnie przy ulicy 29 Listopada doszło do groźnego pożaru w budynku mieszkalnym. Na miejscu pojawiły się wszystkie służby ratunkowe. Przypuszczalną przyczyną pożaru było zaprószenie ognia. W płomieniach stanęło mieszkanie na parterze budynku. W środku przebywał 55-letni mężczyzna ratowany przez służby z płonącej posesji.
W dniu dzisiejszym zostaliśmy zadysponowani do pożaru mieszkania w budynku wielorodzinnym na ulicy 29 Listopada w Kutnie. Po dojeździe okazało się, że pożarem objęte było mieszkanie. W środku znajdowała się osoba poszkodowana. Działania PSP polegały na ewakuacji tej osoby na zewnątrz i przekazaniu jej służbom medycznym oraz ugaszeniu mieszkania. Na miejscu były 4 zastępy z JRG Kutno, w tym drabina mechaniczna.
Poszkodowany pod opieką ratowników medycznych ze względu na stan zagrażający zdrowiu i życiu został przetransportowany śmigłowcem do Centrum Leczenia Oparzeń w Siemianowicach Śląskich.
W dniu dzisiejszym w około godziny 10 zostaliśmy zadysponowani do 55-letniego mężczyzny, który został poszkodowany w pożarze budynku, w którym przebywał. Wezwany na miejsce specjalistyczny zespół ratownictwa medycznego udzielił mężczyźnie świadczeń zdrowotnych. Na miejsce wezwano również śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Nasze działania zakończyły się przekazaniem mężczyzny załodze śmigłowca, a dalej mężczyzna został przetransportowany bezpośrednio do specjalistycznego oddziału leczenia oparzeń w Siemianowicach Śląskich.
Stan zdrowia poszkodowanego na chwilę obecną nie został nam potwierdzony. Dokładną okoliczność pożaru badają funkcjonariusze policji.